Witajcie ludzie w kolejnym odcinku zagramy Newervinter Nights dwa. I to jest już odcinek. Dajcie pomyśleć. Tak, trzeci. A to bardzo mi długo, dużo czasu mi to zajęło, to przemyślenie tego takie trudne. Tak jak już mówiłem, um, wybiłem ich tutaj poza odcinkiem, ale to tam nic nie było specjalnego, tylko tam parę. No i oni. No dobra, nieważne.
Dzięki Bogom, że ci się udało. Twój ojciec zaginął bez śladu. Obawiałem się, że ciebie też zabili. Nie mam pojęcia, skąd się wzięły te stworzenia, ani czego chcą.
Nie.
Ale te, które były w wiosce, to jedynie pierwsza fala, a będzie ich więcej. Dużo więcej. Jeśli mamy je powstrzymać, musimy zebrać milicję i wyjść im naprzeciw.
Okej.
Milicja jest rozproszona po całej wiosce. Pewnie w drodze zdarzyło ci się ich spotkać. Zbierz chociaż z pół tuzina ludzi.
Hmm.
Nie możemy liczyć na więcej. Idź już.
Jak?
Kiedy zbierzesz wszystkich, których znajdziesz, przyjdź na pole pszenicy, na południowy zachód stąd.
Lepiej przeszukajmy wioskę.
Dobra, dobra. Gra, gro wczytuj się. Masz pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No. Hmm. Mm, jeszcze nie. Trzymaj się. Ja gram niestety, bardzo niestety jestem z tego zawiedziony. Gram dobrą postacią. Czyli muszę... No, spotkaliśmy... Mm, możesz pomóc, czy... No, ruszamy. I mam cztery mech bagienny. I on służy dla trzech y, strażników, których tutaj znajdziemy. Milicji. Pierwszy to jest ten. Ja, tak. Jeden. Teraz drugi. Gdzie jest drugi? Albo na dwóch. Albo na trzech, albo na dwóch. Albo na trzech, albo na dwóch. Wszystko wiadomo, nie? No. I tam nie pozwalam ci żyć. Wkurzasz mnie. Uprzykrzasz mi życie, bo dajesz mi tylko siedemnaście punktów doświadczenia. Co to jest? Tyle to nic. A bo jeszcze tego? No, Bevil. Jak to niesprawiedliwość? Wygrałeś. No bij go. No gin. Ja tutaj muszę wszystko robić. Eee, tylko jeden? Dobra, nieważne. Nieważne. Dobra, tutaj jest drugi, którego przekonam siłą mojej, mojej motywacji. Się postaram.
Co robisz? Wynoś się! Nie widzisz tam tych potworów?
Nie.
Zabijają wszystkich!
Nie widzę, mam go na... Tego? Nie, tego? Ja go mam na dwa hity. Dobra, nieważne. Nieważne. Mm. Georg.
Co? Przychodzisz wyciągnąć mnie na pewną śmierć?
Tak. Tak.
Nigdy w życiu! Zostaję tutaj!
Mm. Przecie nic.
Ja nie idę.
Mm.
Wioska i tak jest stracona. Nie zamierzam dołączyć do trupów.
E, hmm.
Co? Nie ośmielisz się! Przecież też należysz do straży!
Załóż się. Ostatnio ostrzeżę.
He, śmiałe słowa, ale brak ci odwa... Co? Co ty wyprawiasz?
<laughs> Mogłem go zastraszyć.
Przestań!
Ile on ma życia? Na dwa hity. Albo trzy. Dwa albo trzy. Powalę cię! Ale go powaliłaś? A, ja nie użyłam powalenia, bo... Bo na razie nie ma takich walk, gdzie powinienem. Odpocz... Odpoczywaj! Odpoczywaj, rozkazuję ci. Odpoczywaj. Dobra, dobra. O. Geniusz. Mm. Ja chyba będę używał, nie wiem, czy mam używać broni jednoręcznej, dwuręcznej, czy... Nie no, to chyba jest najlepsza propozycja, żeby albo jednoręczna, albo dwuręczna, bo jednoręczna to broń jednoręczna z tarczą, dwuręczna to... To też dwurę... no to dwuręczna z tarczą, bo jest taki motyw, ale mogę samą dwuręczną. Chyba lepiej samą dwuręczną, więc napiszcie w komentarzach pod tym filmikiem, że czy mam broń dwuręczną, czy broń jednoręczną. No weź te drzwi, no. Jaki oni są głupi. Zbugowałeś się.
Kto tam? Kimkolwiek jesteś, nie wyjdziesz tutaj!
Bo rozwalę drzwi. To ja, ale ty...
Nie wyjdę tam! Zaraz mnie zabiją! A już na pewno nie pozwolę im wejść do środka i splądrować mojego...
Wychodź.
Dobrze, już dobrze. Drzwi są otwarte.
Mhm. Nie ma to. Nie no, dobrze, że dałem trochę zastraszenia, bo wojownik zastrasza ludzi. No, o to w tym chodzi. Jestem tu dla, dla Georga. Jeśli nie pójdziesz, nikt nie przeżyje. Spotkajmy się na miejscu. Dobra. Ten teraz zniknie. Znikaj, no. O, tutaj jest skrzyneczka, kuferek. Tutaj okradniemy go, bo co mam zrobić? Tutaj to wyważymy, bo nie ma innej opcji. Gdybyśmy byli na początku gry. Jak on się nazywa? Nie strażnikiem. Co ja gadam? Mm, złodziejem? To tak, to byś, to byś nam wyszło, ale ja nie widzę sensu być złodziejem, gdyż dostaniemy bardzo dobrego złodzieja w dalszej części gry. Hmm, mo-, może powiem tak, jak, jak mi się spodoba. Później dostaniemy bardzo dobrego złodziejaszka. Buhaha. Tak, trzy. Tutaj będzie trzeci gościu. Ładuj się szybciej, masz pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć. Za długo. Dobra, siedem minut nagrywania. Tutaj. Dobra, no.
No. Ile rozmów jest w tej grze?
Trzymajcie się od tego z daleka. To zbyt niebezpieczne.
Ale jednak ta gra jest bardzo fajna i wciągająca, jeśli wie się, co ma się robić.
Mistrzu, trzymaj się, pomożemy!
Jeśli tak dobrze chodzi, bo na starym komputerze to ja nie wiedziałem czasami, co mam robić, to się nudziłem.
Dziewka chce się sprawdzić. Jakie to żałosne.
Pozmieniać litery. Pozmieniać litery, tutaj to wyjdzie coś brzydkiego.
Szlag by to trafił.
Czy tam pousuwać.
Zostańcie tam, gdzie jesteście.
Aha.
Nie będę marnować więcej czasu na tę żałosną wioskę. Tutaj go nie ma.
Ty, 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 ty tchórzu, ty! To nieładnie tak tchórzyć. O, Emi, dawaj, dawaj przedmioty, jakie miałaś. Jakie miałeś przedmioty? Jakie twoje przedmioty? Ja nie miałem żadnych przedmiotów. Aż się wkurzyłem. No nie. Nie, nie, jak to nie mogę biegać? Pewnie mogę, ale nie sprintować. Ale w tej grze nie można sprintować. Nieważne. Aj, no czemu mi tak słabo idzie z pająkami?
Głupia dziewczyna.
Wiem.
Kazałem jej się nie wtrącać. Jest więcej do zrobienia. Georg wraz z milicją odpiera najeźdźców w gospodarstwie Starlingów. Musimy się pośpieszyć, zanim szczęście ich opuści.
Teraz nie mogę!
Gdybym tylko miał więcej czasu na zabranie sprzętu z domu. Jeśli tam dotrzecie, znajdziecie kilka przydatnych magicznych i alchemicznych przedmiotów. Jest na północy. Teraz idźcie.
Teraz? Teraz? Później czy za... Oż ty. No ja myślałem, że jakieś spowolnienie w grze się stało, a nie, ja mam jakieś... No proszę, był Mosfeld. I tak byłbym go w stanie uleczyć. Słuchaj, masz leczenie. Odpoczynek. Jeśli to mnie nie uleczy, to będę zły. Ulecz mnie. No i dobrze. Nie był Mosfeld, nie był... Nie był Mosfeld, tylko Pinet Lloyd. Pitnel, Pitney Lennon. Lennon? Jak to Lennon? Nie masz obowiązku mi pomagać, dziękuję ci, ale proszę cię. Znaczy, no proszę ci. Proszę, pomagam ci, bo, bo jestem dobrym bohaterem i w prawdziwym życiu też bym, też jestem taki dobry, nie? Ale tylko dla tych, których lubię. No. Nie wiem, gdzie są moi bracia, proszę o ich stąpi. Dobra. Ej, ja wierzę, że wszyscy twoi bracia przeżyją, bo żadnemu jeszcze nie poderżnąłem gardła. Jakbym był złym, to bym mógł se im poderżnąć gardło. No po prostu yy, w rozmowie poderżnij gardło. No.
Bla bla bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. F dwanaście! Nie! Wracaj się, wracaj się, wracaj się, wracaj się. Zapomniałem <laughs> wziąć tego beznadziejnego sprzętu z domu. No i tak mi się nie przyda, ale możemy sobie popatrzeć, popróbować się pobawić, czyli porzucać miksturkami. No, takie pierdoły to są. Hmm. Co by tu powiedzieć? Teraz jest trzeci, później będzie trzydziesty. I T P, I T D. Aha, i, i potem będzie taki śmieszny tekst. Hmm. Bevil. Dziękuję. Hmm. Potem będzie taki śmieszny tekst, który powie ten czarodziej. Powiedział, żebyśmy coś wzięli z jego domu, wzięliśmy wszystko, to potem będzie śmieszny tekst. A, fajnie, że ja to obczaiłem, bo jak się identyfikuje przedmioty, czyli że jak są na zielono, jest to obramowanie, to oznacza, że my nie wiemy, co to jest. I jak mamy dostatecznie dużo inteligencji, to nam pokazuje, że możemy tego używać, nie możemy i już wiemy, co to jest. Nie? No. I jak czasami coś jest wartościowego i my to zidentyfikujemy, to wtedy już jest droższe. A jak nie zidentyfikujemy, to chyba tylko sto sztuk złota czy coś takiego. Ale to jest naprawdę bardzo mało. Hmm, może na początek to jest dużo, ale w późniejszej części gry to naprawdę to jest tyle co nic. Odpoczyneczek, jeszcze raz zapisik, bo nie chce mi się wracać do tego domu i
Dobra robota. Teraz mamy szansę. Dobrze, strażnicy. Przygotujcie broń i chodźcie. Najwyższy czas, żebyśmy stawili opór.
topór. Ym, jak ja tutaj jestem, to nie możecie nic przegrać. Śmieszne, że to jest taka gwiazdka, jak ja grałem na moim starym laptopie, to nie było. No, na moim laptopie, no. No, no, nieważne. Nie, bardzo ważne, to jest bardzo, bardzo przeważne. Giń, powalę cię. Um, a nie ma sensu ich powalać, ponieważ jak powalimy, to on i tak leży, ale nie dostaje obrażeń. Więc to nie ma sensu. Bevil sobie gdzieś tam biega, mam nadzieję, że zabija. Gdzie on jest, nawet nie mam pojęcia, ale mam to... Chwilowo mnie to nie obchodzi, gdyż wolę, żeby mi latał, gdzie on tam lata i nabijał mi expa, a nie robi jakieś pierdoły. Gram na poziomie, na którym się powinno grać. Czyli na Na takim, no, na takim. Wszyscy wiemy na jakim chyba.
Nadciąga kolejna fala!
Na normalnym, znaczy nienormalnym.
Przygotować się do bitwy!
Dobra, tutaj niech sobie gra leci, a ja pokażę, o. Klasyczne zasady D trzy D. D trzy D, A, D, H D, tu, tu, A. My mamy A, D, H D, A, D w H D. Nie, nie H D, A, D, w H D. High definition. Ta, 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 ta. O, no nie!
Kolejni? Przegrupować się!
Nie zdążyłem. Oni tam miecze mają, które można sobie wziąć. Czy tam, wziąć.
Na krew Cyrika!
No.
Wdzierają się do domu.
Chodźmy. Jeśli się pośpieszymy, zatrzymamy ich, nim odnajdą dzieci.
Dobra, chodźmy. Pójdę poszukać przydatnych rzeczy w twoim domu. My nie, y, chodźmy. Tak.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Przydałby się nam.
Nie no, znaczy, tak no, bo to jest... Hmm, co to jest? Ile minut? O kurde. Hmm. Dobra. Dobra, szybko, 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 czas się kończy, czas się kończy, czas, czas, czas. Czas. No, ale wiem, że jesteś pod naporem, ale no jednak możesz chyba trafiać. A, biedne wilczki. Mm, dawaj, dawaj, dawaj. Ciśnij go. O, te, te nawet dużo expa dają. No to są questowe jakieś to. A, i jedną postacią miałem naprawdę dwieście dwadzieścia życia chyba. Dobra. Yy, Okej, to ludzie, ja już tutaj skończyłem. Wybiłem tych i chyba to wszystko tutaj mogę. Nie no, jeszcze yy, jak tutaj wejdę, to jest coś takiego. I tutaj są dzieci, z którymi można pogadać. No to... Okej. Okej. Pogadałem szybko to. Żegnam się z wami do następnego odcinka, w którym będę coś zdobywał bardzo, bardzo wartościowego. To komentował The Game Master trzysta sześćdziesiąt dwa. Do, do usłyszenia w następnym odcinku. Już się spotkamy. Przed, tutaj się spotkamy. No. To cześć. Pa.